Cześć, ja mam na imię Ula, to jest kanał Zbrodniara i zapraszam Was serdecznie do wysłuchania dzisiejszego odcinka.
Mamy nowy odcinek podcastu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dziesięciolatce Sarze Sharif, która została prawdopodobnie zamordowana przez swojego ojca i jej macochę. Dzisiaj, kochani, nie będzie szybkich newsów, dlatego że muszę się wam przyznać, że po prostu nic dla was nie przygotowałam. Totalnie mi to wypadło z głowy i nie miałam czasu po prostu tego wam przygotować. Dlatego dzisiaj przejdziemy od razu do głównej historii. Mam nadzieję, że nie będzie słychać jakiegoś powiewu ani nic takiego. Nie mam już tym razem pootwieranych okien, bo jednak już mamy pogodę jesienną, już się zrobiło zimno, ponuro i niestety wietrznie. I właśnie o to chodzi, że nawet te okna pozamykane, one tutaj są niestety nieszczelne. Słychać przez to wszystkie powiewy, podmuchy i tak dalej. Jeszcze w każdym momencie może zacząć padać i to też może wpłynąć negatywnie na jakość dźwięku, ale mam nadzieję, że tego nie będzie słychać jednak. Powiem wam ogólnie, że do naszej historii dzisiejszej ciągle dopływają nowe wiadomości. Właśnie dzisiaj, jeszcze przed nagrywkami, udało mi się zdobyć jeszcze nowsze informacje, bo dosłownie sprzed godziny są te informacje. I tak jak mówię, to jest sprawa bardzo, bardzo świeża. Ona dalej jest w toku, dalej nie jest rozwiązana. I właśnie po dzisiejszych informacjach okazało się, że trzech podejrzanych o właśnie zabójstwo Sary będą dopiero mieli sprawę w sądzie w następnym roku w okresie właśnie jesiennym. Także trochę sobie poczekamy na wyrok sądu, poczekamy sobie na jeszcze więcej detali w sprawie śledztwa, w sprawie tego, co się stało. I od razu wam mówię, że będę was informowała jakby na bieżąco, jeżeli będzie trochę więcej tego, no bo wiadomo, jeżeli będą się pojawiać pojedyncze tam newsy, no to może będę tak, wiecie, trochę je wklejać właśnie w historię, w tych takich szybkich newsach, jeżeli mi się uda, ale chciałabym zrobić po prostu następnym razem już odcinek też o Sarze i o jej właśnie tutaj morderstwie, gdy już będzie więcej wiadomo, co się stało, bo teraz po prostu są spekulacje, to się chyba tak nie mówi. Poprawcie mnie, jeżeli źle mówię. Jeszcze nic tak naprawdę nie wiadomo, dopiero podejrzani wrócili do Anglii, ale to więcej jeszcze wam za chwilę o tym opowiem. I opowiem wam w ogóle, co się stało i i trochę historii tego, jak to przebiegało i o życiu Sary. Zacznijmy sobie opowiadać o Sarze. Sara była dziesięciolatką z polsko-pakistańskiej rodziny. No i tu już pojawia się problem. Przepaść kulturowa pomiędzy Polską a Pakistanem jest ogromna i ja rozumiem, że ludzie się kochają i że wiecie, miłość nie ma granic i nie ma jakby... Sam fakt, że kultura w Polsce jest europejska, a w Pakistanie no jest jednak azjatycka i jest całkowicie ona inna, całkiem inne są, wiecie, obyczaje, całkowicie inaczej ludzie się zachowują, inne zachowania mają, jakby większe pozwolenia na to, co pozwalamy sobie w Polsce. Matką dziewczynki jest 36-letnia Olga Sharif. Nadal nie zmieniła swojego nazwiska po tym, jak rozstała się z mężem w 2017 roku. Wzięli oni ślub w 2009 roku, więc prawie 10 lat byli ze sobą. Matka poznała go w taksówce. Jej mąż był taksówkarzem. Jej mąż, ojciec Sary, Urfan Sharif, w tym momencie ma 41 lat i ma nową partnerkę, Beinash, która ma 29 lat, oraz ma brata, Faizala, który ma 28 lat. I dlaczego o nim wspominam? Dlatego, że oni są również podejrzani w sprawie zabójstwa Sary i będą oni tutaj też odgrywali dużą rolę w naszej historii. Sara mieszkała z ojcem w Woking, bo sąd przekazał władzę rodzicielską właśnie ojcu i jego nowej partnerce. Gdy matka miała tylko okazję zobaczyć córkę w ostatnim czasie 2 razy, reszta kontaktu była przez telefon, z wideo call od 2021 roku. Niestety przez to, że macocha Sary trochę ten kontakt ucinała jej z matką, to praktycznie tego kontaktu nie miały. Tutaj też trzeba dodać, że ojciec Sary, już będąc w związku małżeńskim z Olgą, z jej matką, wykazywał agresywne zachowanie. Dlatego ona postanowiła zakończyć ten związek. Znęcał się nad nią, dusił ją paskiem, by nie wychodziła z koleżankami. Raz ją próbował podpalić, olewając ją olejem. Babcia Sary, Sylwia, matka Olgi, próbowała coś z tym zaradzić, bo martwiła się o swoją córkę, martwiła się o swoją wnuczkę Niestety Olga nie pozwoliła jej iść na policję, nie pozwoliła jej nic zrobić, nie pozwoliła jej nic powiedzieć. Bała się, że Urfan coś może jej zrobić. Olga na początku odeszła od Urfana z dziećmi, bo oprócz Sary ma ona również starszego syna. Udało jej się na początku odejść z nimi we dwójkę. Niestety, tak jak wspomniałam, dzieci zostały jej odebrane. Sara pewnego razu pokazała pośladki 15-letnim chłopakom. Olga wtedy troszeczkę się wkurzyła i dała jej klapsa. Wiadomo, bicie dzieci nie jest rozwiązaniem, cokolwiek by nie zrobiły. Najpierw trzeba porozmawiać o tym, dlaczego się tak nie robi, wytłumaczyć, a nie bić. No i niestety to sprawiło, że sąd zabrał jej te dzieci, bo Sara poskarżyła się ojcu. Dzieci na początku chciały się widywać z matką, nocowały u niej, były bardzo szczęśliwe, były radosne, zawsze nie mogły się doczekać spotkania z Olgą. Jednak po jakimś czasie, przez macochę, dzieci przestały być szczęśliwe, przestały chcieć spotykać się ze swoją mamą, dlatego że macocha im zabraniała i zaczęła nagabywać na Olgę. Olga próbowała kontaktować się z opieką społeczną, by ta coś może z tym zrobiła, pomogła jej jakoś, pomogła mieć jej kontakt z dziećmi, niestety nic nie mogła zrobić. Olga w pewnym momencie już była tak załamana, że chciała popełnić samobójstwo właśnie przez to, że nie mogła skontaktować się z dziećmi.
Tak jak wspominałam, Sara mieszkała z ojcem i z macochą, która na co dzień się nią zajmowała. Sąsiedzi mówili, że Sara nie była zbytnio radosnym dzieckiem, nie uśmiechała się za często.
Gdy policja przeprowadzała śledztwo, pytali się sąsiadów, czy mieli jakikolwiek kontakt z rodziną, bo wiadomo, sąsiedzi też mogli coś zauważyć. Mówili oni, że rodzina wydała się naprawdę przyjazna, że nigdy nie mieli z nimi problemów. Jednak gdy wysyłali ojcu SMS-y, że są wspaniałymi ludźmi, on potrafił odpisać, cytuję: Nie jesteśmy tak dobrzy, jak myślicie. I właśnie tutaj wchodzi w grę to, że on wcześniej znęcał się nad swoją ex-partnerką. No i już nie wiemy, co się działo za zamkniętymi drzwiami, gdy Sara i jej brat trafili pod stałą opiekę ojca i jej macochy. Czy nie znęcał się nad nimi wszystkimi oprócz Sary i jej brata. Miał jeszcze czwórkę dzieci, właśnie razem z tą Beinash.
W kwietniu tego roku Sara została zabrana ze szkoły.
Została nauczana w domu przez macochę.
Jaki tego był powód? Tak naprawdę jeszcze tego nie wiemy. Może się dowiemy coś podczas rozprawy. Może właśnie wtedy przyznadzą się do tego, jaki był powód.
No i dobrze, i może przejdźmy do tego, co się stało. Zacznijmy sobie od tego, że 8 sierpnia Urfan kupuje bilety do Pakistanu dla 5 osób, nie wliczając Sary. Pakistan w tym momencie nie ma podpisanej ekstradycji z żadnym krajem, nie ma podpisanej ekstradycji z Anglią. 9 września dzwoni do biura podróży o bilety o godzinie 22. Prosi o najszybsze bilety do Pakistanu dla całej rodziny. Powiedział, że zmarł mu kuzyn i że musi znaleźć się w kraju jak najszybciej. Za bilety w jedną stronę zapłacił ponad 5000 funtów. Urfan po wylądowaniu w Pakistanie razem ze swoją rodziną, razem z partnerką, z dziećmi oraz z bratem, dzwoni na policję w Anglii, by poinformować o zwłokach dziewczynki w domu. Mówi przez telefon, że to śmierć z powodu naturalnych. Dziadek Sary, ojciec Urfana, Muhammad, twierdzi, że
jego syn powiedział, że był to wypadek w rozmowie dla BBC. Mówi, że ojciec, Urfan, uciekł w strachu przed więzieniem i prowadzi rozmowę z policją, by wynegocjować jego wyjście z ukrycia. Po przyjeździe do Pakistanu Urfan razem z Beinish i Faisalem zaczęli się ukrywać. Najpierw trafili do miasta, w którym
Urfan miał rodzinę. Jednak potem
świadkowie twierdzą, że uciekli w stronę rodziny Beinish,
tam do jej rodziców.
Dzieci zostały znalezione u ojca Urfana.
Dziadek oznajmił policji, że dzieci przez miesiąc,
w którym policja ich szukała, były cały czas u niego. Teraz sąd postanowił oddać ich do ośrodka dla dzieci i tam powierzyć opiekę właśnie nad nimi. W międzyczasie, po tym jak ojciec Sary zadzwonił na policję, poinformował ich o jej śmierci, policja w Pakistanie zaczęła pościg, aby ich znaleźć. Niestety przez to, że nie używali oni telefonów, internetu, ani żadnych elektrycznych rzeczy, trudno było ich odnaleźć. Za poszukiwania zabrały się 3 zespoły pościgowe, ale po podejrzanych było brak śladów. Udało im się zatrzymać brata Urfana, który powiedział, że Sara spadła ze schodów. 6 sierpnia macocha nagrała wideo, które wysłała policji. Mówi,
Że śmierć to wypadek, że media kłamią i chcą porozumieć się z policją, bo chcą walczyć o tą sprawę w sądzie. Chcą udowodnić, że to nie jest ich wina. Mówi, że rodzina się boi i chowa się i że nie mają jedzenia. Dzieci nie mogą wrócić do szkoły, bo policja i śledczy w Pakistanie mają inne troszeczkę działania niż tutaj w Anglii. Są bardziej agresywni, zaczęli najeżdżać na ich rodziny, które nie mają nic wspólnego z tą śmiercią, ale przez to, że chcieli odnaleźć właśnie ojca i macochę, to zaczęli jakby napadać w cudzysłowie na ich rodziny, by się czegokolwiek dowiedzieć. Wuj, macocha i ojciec wrócili do Anglii 3 września, są w areszcie. Dzisiaj właśnie z samego rana pokazali się w sądzie i oczekują oni, tak jak wspominałam, rozprawy w sądzie, która ma się odbyć na następną jesień. A co do Sary, dlaczego wszyscy myślą, że ona została zabita, a nie, że po prostu to był wypadek, tak jak mówi to macocha? A to dlatego, że sekcja zwłok wykazała liczne obrażenia ciała. Sara była ledwo rozpoznana przez matkę i babcię, gdy te przyjechały, by potwierdzić, że to są właśnie jej zwłoki. Policja udała się do Woking, do domu Sary, 10 sierpnia. Znaleźli ją pod kocem, na środku łóżka. Jej ręce były położone na klatce piersiowej. Prokurator już w tym momencie potwierdził, że zmarła ona najprawdopodobniej z powodu osób trzecich. Badania wykazały, że miała ona złamany obojczyk, liczne złamania żeber i krwotok mózgowy. Dlaczego to jest dziwne i dlaczego nie jest to prawdopodobne, że ona spadła ze schodów? Właśnie dlatego, że w Anglii większość domów, zwłaszcza właśnie hinduskich, pakistańskich, ma wszędzie położone dywany. I to nie jest tak, że te dywany są, nie wiem, powiedzmy tylko w sypialni, tylko one są na schodach, na dole, w salonach, w tych głównych pomieszczeniach. Jedynie przeważnie dywanów nie ma tylko w kuchni. Więc na logikę biorąc, dziewczynka, która by spadła ze schodów, które są obłożone dywanem, czy miałaby aż takie obrażenia? Zwłaszcza, że tutaj śledztwo wykazało, że ona miała już obrażenia, które były zadane wcześniej. Prawdopodobnie była już wcześniej maltretowana. Niestety nie dowiemy się tego, dopóki nie będziemy mieli więcej detali. Myślę, że więcej rzeczy dowiemy się w sądzie, gdzie już będzie ta rozprawa i na pewno będzie ona głośna. Ta rodzina nie chce się zbytnio przyznać do tego, co się stało.
Nie chcę powiedzieć, co się stało dokładnie. To są tylko w większości spekulacje. Nikt z otoczenia ich tak naprawdę nie podejrzewał, że albo po prostu nie chce się przyznać do tego, że właśnie ojciec mógł się nad Sarą znęcać. Nie wiadomo też, czy nie znęcał się nad innymi dziećmi, nad jej bratem na przykład, nad pozostałą czwórką, czy on nie znęca się nad macochą. No wiadomo, ona teraz jest jakby współwinna, jest partnerką i razem są w tej zbrodni. Jego ojciec twierdzi, że jest on dobrym facetem, ale chcą oni, żeby stała się zadość, chcą, żeby stała się sprawiedliwość. Mówi sam jego ojciec, ojciec Urfana, chce, żeby syn się przyznał do tego, co się stało. W ich religii jednak też jest takie coś, że oni muszą ponosić odpowiedzialność za to, za swoje błędy, za to, co zrobili. Starają się namówić całą trójkę, żeby przyznali się do tego, co tak naprawdę się stało z dziewczynką. Sara była naprawdę śliczna. Właśnie stało się tak, jak się stało. Niestety za zamkniętymi drzwiami nikt nie wie, co się tak naprawdę dzieje, bo nikt nikomu nie siedzi w mieszkaniu, nie zagląda, nie posiada kamer, więc nie wiemy. Jest tam czwórka dzieci, tak naprawdę oprócz tego syna chyba, który ma w tym momencie, jak się nie mylę, 13 lat, no to nie mamy podanych więcej informacji na temat tego, ile te dzieci mają lat. I tak naprawdę w wieku 13 lat ten syn już wiedział, co się dzieje. Więc jeżeli uda się psychologom i policji namówić go również, żeby zeznał w sądzie, opowiedział, co się stało, bo w takim wieku na pewno już widział albo i słyszał, skoro był w domu, co się wydarzyło właśnie najprawdopodobniej 9 sierpnia, nawet w sumie już 8 sierpnia, gdy Urfan bukował bilety. Wiadomo, że jak bukował bilety i nie zabukował tego biletu dla Sary, no to już wtedy ona musiała nie żyć. Miejmy nadzieję, że te dzieci, a jak nie dzieci, to chociaż pod jakimś naciskiem ta macocha powie, co się stało i dowiemy się tak naprawdę, jak Sara zmarła. Biorąc pod uwagę fakt, że była ona tak mała i Olga jako jej matka tak bardzo odpuściła kontakt ze swoimi dziećmi, dla mnie to jest też po prostu nie do wierzenia, bo wychodzi na to, że z nią też coś jest jakby nie tak. Jakby współczuję bardzo tego, że no jakby straciła swoje dziecko, ale dlaczego wcześniej nie próbowała więcej mieć tego kontaktu z nimi? Dlaczego tak łatwo odpuściła i nie starała się bardziej, wiedząc, że ojciec Sary już wcześniej te zachowania agresywne pokazywał. No ja bym się bała z takim człowiekiem zostawić swoje dzieci, bo skoro mi próbował coś zrobić, to dlaczego nie miałby zrobić czegoś moim dzieciom? Że mają prawa do takiego samego kontaktu.
To dlaczego ona się nie starała bardziej o to, żeby ten kontakt z tymi dziećmi utrzymywać, tylko po prostu je, no tak jakby trochę porzuciła. Coś musiało zajść takiego, że sąd oddał pod opiekę też Sarę i jej brata ojcu. Zabrał tą opiekę matce, co przeważnie opieka zostaje właśnie u matki dzieci, a nie u ojca. No to też coś musiało tu być nie tak. I pewnie to wszystko też jeszcze wyjdzie w tej sprawie, gdzie gdy to pójdzie już do sądu, ale musimy teraz uzbroić się w cierpliwość i czekać. To by było na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że fajnie się Wam słuchało. Ja już też czuję, że jestem troszeczkę bardziej wyluzowana niż w poprzednich odcinkach. Łatwiej mi się do Was mówi. Nie jestem tak zestresowana. Myślę, że to też ze względu na to, jakby przygotowywuję się do tej historii, ale niektóre te historie są troszeczkę trudniejsze. Mam nadzieję, że Wam się odcineczek fajnie słuchało. I następny tydzień, jak zauważyliście, jest zagranicy, potem jest polska sprawa. Dzisiaj mamy sprawę pomieszaną, bo to tak naprawdę jest sprawa zagranicy, ale tutaj jest właśnie ta część tego, że Sara była w połowie Polką. I w następnym tygodniu będziemy mieli sprawę z Polski. Do usłyszenia w następnym tygodniu. Na razie.